W ogóle takiego. Ja tak dawno nie robiłam takiego makijażu, z takim kolorem, takiego rozległego w ogóle. Drogie osoby, dzisiaj film taki, jaki wy zdecydowaliście, bo na Instastory było głosowanie na makijaż, na każdy etap makijażu i takie oto były wyniki. I teraz robimy wedle tego. I uwaga, ja tu się przygotowałam tylko i wyłącznie naręcznie, nie robiłam próby w ogóle tego makijażu. Palety są, kosmetyki są, wszystko wedle waszych wytycznych i lecimy i zobaczycie, jak to wygląda u mnie jako proces twórczy właśnie zrobienia i czegoś odtworzenia. Makijaże do oczu były wszystkie dzięki wspaniałemu talentowi Milk. Od Milka zdecydowaliście, że będzie to właśnie ten taki różowo-żółto-pomarańczowy, więc taki bardzo ognisty w ogóle makijaż. W sumie barw nie wiedziałam, nie spodziewałam się, że to wybierzecie, szczerze mówiąc. Myślałam, że polecimy w coś bardziej takiego, wiecie, szalonego, a tutaj takie, można powiedzieć, back to 2018. Spoko, dawno nie miałam takich kolorów na oczach. Specjalnie tutaj przygotowałam te barwy dookoła, żeby wszystko się uzupełniało. Mam spinki, motylki, słuchajcie, żeby odgarnąć włosy i móc malować. Lecimy. Zaczynamy od podkładu, ma być lekko kryjący. 62% wybrało aż tak, a jak lekko kryjący, to ja lecę z tym moim bebekiem. A myślałam, wiecie co? Ja myślałam, że mi wybierzecie takie rzeczy. Czemu ja mam tu brokat jeszcze? Takiego brokatu nie miałam na twarzy w ogóle od kilku dni. Lekka twarz jest? Jest. Korektor. Lifting oka 50%, ale 36% mała ilość a la make-up no make-up. Ale nie chcieliście trójkąta mocnego, zdecydowanie nie. Wezmę korektor Multitasker i zrobię właśnie efekt liftujący oko, czyli tutaj troszeczkę jaśniejszego i o to. Ja mam, jak widzicie, tutaj naprawdę wyraźne przebarwienia i kiedy robię korektor w ten sposób, to naprawdę fajnie u mnie działa. Naprawdę podnosi oczko. <laughs> Jestem naprawdę ciekawa, co tutaj wyjdzie ciekawego. W pewnym sensie trochę widzimy na tym face charcie od Milka, że jak wyglądałby make-up, kiedy reszta by wyglądała tak, jak wiecie, jak od niego, ale tutaj będzie zupełnie inna reszta twarzy. Jeszcze dołożę odrobinkę. Zawsze wolę korektor nakładać w dwóch cienkich warstwach. Zdecydowanie lepiej to wygląda i też lepiej wpływa na trwałość. Nałożenie dwóch cienkich warstw niż jednej grubszej. Mamy tutaj pięknie wyczyszczone, ale nadal to oko wygląda tak naturalnie, lekko, Prawie jakby nic nie było. Łapię puchaty pędzel. Zastanawiam się, który. Słuchajcie. Ten jest za płaski, ten jest za duży, ten jest za puchaty. Dobra, poradzę sobie tymi dwoma. Konturowanie i wasz wybór padł na średnie natężenie. I użyję produktu z Kat Von D, z tej nowej edycji. Wiecie, że marka przeszła rebranding, bo sama osoba Kat Von D nie jest już włączona w tą firmę. Ja w ogóle ją nieprawidłowo wymawiam, bo ona się nazywa teraz KVD, czyli KVD po angielsku po prostu. Od kilku dni już używam tego bronzera do konturowania, tego produktu w sumie do konturowania. No, ma wysokie szanse stania się naprawdę mega sztosem, bo skończył mi się w końcu, skończył mi się stick do konturowania z Fenty, który używałam prawie codziennie od jakichś chyba 3 lat. Ten Amber, kojarzycie, bo miałam go w milionie filmów i w milionie poleceń, ale w ogóle ta formuła też jest niesamowita, bo wygląda, jakbym tutaj nic nie miała. Jest naprawdę bardzo lekka, bardzo trwała i jak raz nałożyłam ją palcem, to naprawdę się idealnie rozłożyła palcem. Pędzle miałam brudne i było sztos. Był sztos. Dobra, na razie tutaj robimy leciutko. Dobra, teraz linia żuchwy. Cały czas nakładam podobnie, czyli na pędzel albo wiecie, na gąbkę nabieram odrobinę z aplikatora i wtedy nakładam na twarz, ale też mogłabym zrobić, wiecie, o tak. Nie? Wiecie, taką kropkę i wtedy to rozpaćkać, bo ten produkt pozwala na to, żeby nie zrobić plam. No bo domyślam się, że sporo z Was miało takie produkty do konturowania kremowe, że próbujecie, nakładacie, a potem zostaje w tym miejscu, gdzie on został położony po raz pierwszy ślad. I to widać. No to ten tego nie robi. No chyba że zostawicie na dłużej, no to wiadomo, że się weżre już. Weżre się w ryłko. Lecimy teraz szczółkiem. Cyk. Ja bym pogłębiła jeszcze policzki, więc dodam odrobinę na policzkach. Róż! Jejku, jak on pachnie. To ten z Bourjois. On jest taki leciutko świetlisty. No i wasz wybór padł na to, że mam go użyć po bokach twarzy. Robię to tylko, bo mi każecie. Wiecie, że ja róż kładę tutaj. Mogę tutaj położyć, tutaj przestać kłaść, a teraz po boczkach. To jest śmieszne patrzeć na moją twarz, kiedy położę róż inaczej, dlatego że w ogóle to jest... Dlatego, że w ogóle to jest w ogóle taka, to jest taka konstrukcja prawidłowa. Lubię, jak czasem wybieracie dla mnie coś, czego nie robię, żeby zobaczyć, wiecie, że twarz wygląda inaczej i czasami się przerzucam na te dane sposoby.
Na przykład tak jak mi Maxi w filmie dosłownie 2 lata temu pokazała, jak inaczej robić kreskę, żebym spróbowała, to do dzisiaj robię kreskę w ten sposób. Rozświetlacz naturalny. O 1% błysk z kosmosu był, słuchajcie. Ja chciałam ten błysk z kosmosu, ale że jest naturalny, dobra, to wezmę lightową Beccę. Kto pamięta markę Becca? Bo jej już nie ma. Jest wycofana, słuchajcie, z Sephorki. Wezmę rozświetlacz, który się nazywa Vanilla Quartz. I on ma bardzo ładny taki złoto-różowo-brzoskwiniowy kolor. Pomyślałam, że te odcienie mogą się bardzo ładnie wtopić w te oczka różowe, co będziemy zaraz cisnąć. W ten sposób. To jest takie śmieszne, że ja nie mam różu w tym miejscu. Najbardziej ekscytującą częścią tego makijażu na pewno są i będą oczy. <laughs> Wojtek się śmieje ze mnie, bo za nie mówiłam aż sama ze sobą. Bazy, której użyłam na powieki, to baza z P.Louise. Ona najbardziej trzyma cienie, ale też najbardziej wydobywa mocny kolor, bo sama działa trochę jak korektor na powiece. I użyję bazy z Glam Shopu, tej żółtej, jako żółtego cienia w ogóle, w wewnętrzny kącik oka. To jest dla mnie super ważne i cieszę się, że Glamshop wypuścił taką właśnie bazę żółtą, bo żółty kolor, żółty cień jest ogólnie bardzo problematyczny. Bardzo często kiepsko wychodzi na oczach po prostu. Jest zbyt suchy i tak dalej. Żółty jest naprawdę bardzo ciężką formulacją, więc pomyślałam, żeby nałożyć go właśnie w takiej formie i po prostu w dwóch cienkich warstwach. Cyk. Pomyślałam, żeby zacząć od dolnej powieki, od pomarańczu. Przez to, że na face charcie jest pomarańczowa linia wodna i w ogóle pomarańcz, to pomyślałam, żeby zrobić z kredki tej z Lamel. Ona jest bardzo miękka, rozciera się, ale jest potem super trwała, jak zastygnie. Żeby zrobić bazę, no i w sumie tą linię wodną. Więc zaczniemy od pomarańczyku. Cyk, linia wodna i teraz poniżej. O, w ogóle, <laughs> jakie pomarańczowe. Łapię teraz za mniejszy pędzel. Rozetrę ten pomarańcz. Żółty jest tak naprawdę skupiony tylko... Co ja wam tutaj pokazuję? Jak wy może... Tutaj, tu macie. Żółty jest tylko, wiecie, w samym wewnętrznym kąciku, trochę złotka tutaj dodam rozświetlającego. Więc ten pomarańcz naprawdę tutaj mocno, mocno, mocno wchodzi. Więc tutaj były eksperymenty, jak widzicie. Tutaj mam tutaj palety z B.Perfect i Mexmo. Wszystko macie napisane w opisie. Łapiemy za pomarańcz. Ostry skurczybyk. I lecimy z nim tutaj przy linii wodnej. Wklepuję go. W ogóle nie utrwaliłam makijażu pudrem, bo boję się, <laughs> że mi coś tutaj opadnie. Więc na wszelki wypadek zostawię sobie ten etap na sam koniec. Dobra, ten pomarańcz pięknie się mi tutaj wydobył. Ślicznie to wygląda. Dobra. I myślę, że to będzie fajna baza. Potem wjedziemy w to różowym. Taki jest mój tok myślenia. W tym makijażu pomarańcz jest też bardzo mocno zaznaczony tutaj, na tej górnej linii rzęs. I on potem się robi łagodniejszy i przechodzi w różowy. Więc tak właśnie zrobię. Tutaj mocno i coraz mniej. Rozetrę palcem delikatnie. O, w ten sposób. Zobaczcie, ta kredka tak się roztarła pięknie. I teraz znowu nabieram pomarańcz. Wklepuję go tutaj, gdzie powinno być go dużo, dużo, dużo. No i tu ma mi znikać powolutku, powolutku. Dobra, dobra, jest fajnie, jest fajnie. Teraz lecimy. W ogóle jak to śmiesznie wygląda. Jakbym się spotkała z kolorami, miała ostre starcie. Złapię teraz pędzel puchaty, miękki, duży, żeby móc mieć spokojną kontrolę nad różem. Będę go powoli dokładać. Używam tego soczystego różowego. Otrzepuję pędzel mocno, żeby mieć naprawdę niewiele. I zaczynam go nakładać na całą resztę powieki. Na razie tak bardzo lekko. Bo z jednej strony ja sprawdzam, na ile to podobnie mi wyjdzie do face chartu, a z drugiej strony mam kontrolę nad naprawdę trudnym kolorem. Tak mocno nasycone kolory bywają problematyczne. No i patrzę, czy on mnie zadowala. No bo wiecie, próby takie na ręku to jest jedno, a jak to na oku wychodzi, no czasami troszeczkę inaczej. Na razie delikatnie. I rozcieram zewnętrznie. Wezmę też czysty, okrągły pędzel i popracuję nad brzegami tutaj, żeby absolutnie przy tym trudnym kolorze, który łatwo robi plamy, żadna mi nie powstała. Złapię za taki kompletnie neutralny cień i nim stworzę w tej chwili taką gładką bazę między brwią a blendowaniem. Bardzo uważam na to, co tu mi w tym blendowaniu wyjdzie, bo na face charcie mamy taki lekko, kurczę, fioletowy i widzę, że ciężko mi będzie podrobić ten efekt przy pomocy tego różowego. Na pewno mi się to nie uda, więc będę musiała coś domieszać, a że tutaj nie da się nic odjąć przy takim makijażu, to jestem bardzo uważna. Pracuję nad rozmyciem bardzo subtelnie. Tak subtelnie, że nawet, słuchajcie, ściszyłam głos, żeby to po prostu było jeszcze bardziej delikatne. No i moje blendowanie ma po prostu coraz większe Koła. Powiększam oko maksymalnie. Face charty Milka, w ogóle twarze Milka, zawsze są bardzo charakterystyczne i jednym z tych elementów jest wielkie oko. Czyli makijaż oka, który zajmuje bardzo dużo przestrzeni, bo dzięki temu oko wydaje się większe. Możecie zrobić bardzo prosty eksperyment. Pomalować górną powiekę i dolną bardzo blisko rzęs. Zrobić rozcieranie, które jest blisko oka, blisko krawędzi oka. A zrobić to samo, tylko szerzej. Zjechać tu mocno na dół, rozblendować do góry to wszystko. To samo oko z takiego, takie się robi duże. Mamy takie coś i to jest tylko przy użyciu różowego. Ja teraz czuję dosyć z pomarańczem i go dodam. Dodam go i od razu połączę, nie boję się go położyć na różowy. Nabiera to wszystko życia, na pewno nabiera koloru, więc tak, okej, chcę na pewno różem zjechać tutaj w ten pomarańcz, tak jest na face charcie i tutaj taki robi się ciemniejszy, więc pomyślałam, żeby złapać za pędzel, o, taki, zobaczcie, bo on ma dzióbeczek, ale też bokami jak przycisnę, on mi fajnie wszystko powinien rozetrzeć i przy okazji nałożyć dobrze. Złapię za mój róż, którego używałam u góry. Bardzo go mocno odcisnę. Zaczynam od niego. Naprostowuję tu skórę, robiąc dziwną minę i lecę. Oddalam sobie lusterko i patrzę, jak to wygląda i to od razu wygląda lepiej. Pogłębię ten kolor, ale zobaczcie, jakie to oko wydaje się duże, bo powierzchnia malowania jest tutaj duża. Wezmę teraz ten ciemny kolor. Chcę przyciemnić tutaj wewnętrzny kącik oka. Często kolory tego typu mają problem, żeby się dołożyć do siebie, ale tutaj widzę, że naprawdę bardzo, bardzo ładnie. Zaraz to rozblenduję, ale spójrzcie tylko, jak duże się to oko robi. I po prostu kocham to połączenie pomarańczu z różem, które naprawdę jest... No słuchajcie, nazwę ten makijaż wspomnienie wakacji. Nie wiem jak wasze wakacje, ale moje były bardzo udane. Bardzo festiwalowe, słuchajcie. W przyszłym roku mam jeszcze inną strategię i chciałabym pojechać na festiwale, na których nigdy nie byłam. Może jakieś takie troszkę, troszkę mniejsze i w ogóle. O, tak. Zjeżdżamy tym samym kolorem tu na dolną powiekę. Sam ten tutaj zewnętrzny kącik, żeby nam się tak samo wykonturował jak góra.
Nie mogę. Ja nie mogę. Nie mogę się, jakby ja się nie mogę na to napatrzeć. Co tu się dzieje? Ja tak dawno nie robiłam takiego makijażu z takim kolorem, takiego rozległego w ogóle, że strasznie wam cholera dziękuję, że w ogóle wybraliście taki makijaż dla mnie, bo ostatnio bardziej czuję takie świrostwa, znaczy świrostwa, dla mnie jest to tam normalstwa, ale bardziej czuję, wiecie, jednak inne formy, a to jest takie dla mnie back to the roots sprzed 5 lat, jaką mi dodaje radość, jak piękne to jest po prostu. Nie dałam tutaj fioletu. Wojtek, powiedz mi, czy patrząc na to, na tą inspirację i na mnie, uważasz, że tu powinnam jeszcze dodać trochę fioletu, czy tutaj powinno być trochę ochłodzone na zewnętrznie? Bo na dole na pewno nie.
Tak.
Tutaj tak?
Powinno być.
Okej, dobra. Bardzo miękki, bardzo miękki pędzel. Nie. O, bardzo miękki pędzel, więc złapię ten kolor, o którym ja zawsze mówię, że to jest kolor trupa. On totalnie wychodzi jak trup. Jak chcecie trupie oczy, this is the one. Tutaj dosłownie pozamiatam. Pozamiatam tym trupkiem i zrobi się tutaj takie. Dodam troszeczkę złotka tutaj w wewnętrzny kącik oka, bo na inspiracji to jest. Trudno było mi znaleźć produkt, który dałby taki efekt. Mam nadzieję, że to... Co ja robię lewą ręką? Że to da radę. Że to złoto mi tutaj nie zepsuje tego żółtego. Nie trzeba będzie go stąd usuwać. O nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Szybko. Okej, no to złotko tak mi trochę... No ja nie wiem, z bliska wygląda źle, z daleka wygląda dobrze. Wojtek, czy ten żółty mi się nie przypaćkał wedle ciebie? Tutaj troszeczkę to nadrobię, tutaj troszeczkę koryguję. Powiedz, bo ty masz tutaj bardzo dużo lat doświadczenia w patrzeniu się na tę twarz.
Jest spoko.
W ogóle słuchajcie, dobra, uwaga, dobra, teraz film normalnie, makijaż stop. Teraz naprawdę ważną rzecz wam powiem. Kto pamięta film ślubny z Wojtkiem? To było tak, proszę Wojtek, nie dość, że Wojtek kręci ten film, to Wojtek to montuje i to jest Wojtek na naszym ślubie, słuchajcie, 10. rocznicę mieliśmy przed chwilą. Wszyscy, co pamiętają, wszystkie osoby, bardzo dziękuję, że jesteście tutaj ze mną. Mam nadzieję, że od czasu, kiedy widzieliście ten film, macie kogoś przy swoim boku tak cudownego, jak Wojtek jest cudowny, cudownym partnerem dla mnie. Także tak. Love dla was i słuchajcie, kleimy rzęsy. Myślę, że jest dobrze. Wojtek, czy klepniesz to? Czy klepniesz?
Klepnę.
Dobrze. Rzęsy, które wybrałam na górną powiekę, to są bardzo stare rzęsy, słuchajcie, z Glam Shopu i już ich nie ma. Bardzo mi przykro, że takich używam, słuchajcie. Ale chciałabym też dać rzęsy na dolną powiekę i zaraz z nimi poświrujemy, dlatego że tu aż się prosi, żeby zrobić takie laleczkowe rzęsy.
Jak coś nadal się silicie i nie wiecie, jak łatwo przyklejać rzęsiorki, to odsyłam Was do filmu, macie w karcie u góry. Dolne rzęsy, jakie wybrałam, to o takie. Potnę je na 3 kawałki, żeby łatwiej mi przyklejać, bo chcę je przykleić nie w taki sposób, do czego są jakby wygięte, tylko odwrotnie. O, w taki sposób, czyli tak jakby imitowały właśnie wygięcie dolnych rzęs. Więc nabieram klej od, można powiedzieć, takiej odwrotnej strony tych rzęs, bo smaruję je klejem nie tak, jakbym je smarowała, kiedy naklejałabym je na górne rzęsy, tylko udając, tak jakby to była już ta część oka. To jest super ważne, bo to mój taki błąd, który robiłam wiele lat. Ale mi się łapa telepie, Jezusku. Dobra, więc tak i żeby leżały w ten sposób. Naturalnie one chciałyby tak stać, ale ja je lekko kładę. Dobra, biorę drugi fragment. Sprawdzam, czy to ten. To ten. <laughs> Znowu nabieram klej tak, jakbym udawała, że to jest to miejsce, do którego te rzęski są przyczepione. Czekam chwilę. Wjeżdżam tymi rzęsami pod moje rzęsy dolne, ale ja swoich dolnych rzęs nie malowałam. I celowo tego nie zrobiłam, bo dzięki temu te moje malutkie, wiecie, 5 kłaczków na krzyż nie przeszkadza mi w klejeniu tych sztucznych rzęs. Nie chcę użyć teraz całej kępki, która mi została, bo trochę mi czuję, że to może pociągnąć mi oko w dół. Gdzie on jest? No nie użyję tej kępki, bo jej nie ma, nie? Dobra jest. Przetnę to w pół i powinno być akurat. Nabieram klej, udając, że to moje oko. I ostatnia. Bezbłędnie mi się postawiła. To jest... Ale dzisiaj mam dobry dzień. Przyklejam drugie. Biorę trochę pudru, żeby się w końcu przymatowić. I słuchajcie, nie musiałam żadnego osypu z tego różu, ani troszeczkę z siebie zrzucać. Brwi, słuchajcie, średnio mocne i bardzo delikatne, po 42%, ale 11 tysięcy głosów, 761 było na bardzo delikatny, naturalny efekt i te właśnie wygrywają. Dla naturalnego efektu właśnie użyję mydełka z Mexmo. Ej, źle wygięty. O, teraz jest dobrze wygięty. Zaczeszę moje kłaczki mocno ładnie do góry, żeby były natural, full and fluffy. Zaczesuję do góry, żeby były jak najbardziej, wiecie, jak najwięcej z nich po prostu wydobyć. Jaka różnica w ogóle, nie? Taka szalona zawiana. Biorę mazaczek z Nyxa w tym kolorze taupe, bo on jest jaśniutki i dorabiam pojedyncze włoski. Tak, żeby było bardzo naturalnie, ale wiecie, żeby nie było tych pustych przestrzeni.
Dodatkowo czystą szczoteczką jeszcze je czeszę, żeby jeszcze słabiej ten mazaczek tutaj był, ale nadal było naturalnie, więc z tego mamy to po prostu. Przy tej całej twarzy bardzo mocno znikł mi róż, więc nabiorę go bardzo dużo <laughs> teraz i doklepię tutaj w sumie na ten rozświetlacz. Usta, nude prawie niewidoczne, zdecydowana większość. Wezmę pomadkę z Maka, taką standardową. Dobra, teraz wy powiedzcie, kiedy ostatnio używaliście takiej standardowej pomadki. Bo ja to jestem albo te nowoczesne płynne, albo błyszczyki po prostu. Dobra, teraz wyglądam totalnie, jakbym była bez ust, więc odrobinę tu od środka pozwolę sobie zmazać, żeby troszkę bardziej moja czerwień wargowa była widoczna. Nałożę na to błyszczyk, żeby odrobinkę życia tutaj dać. I on jest bardzo pięknie błyszczący, bardzo taki różowo-złoty. Przez swój kolor powinien się idealnie zgrać z wybranymi miejscami błysku, czyli tutaj z policzkiem i z wewnętrznym kącikiem. Oto ja, gotowa w makijażu wybranym przez Was. Jestem super chętna, żeby w przyszłości robić więcej makijaży takich, które właśnie Wy wybierzecie i zobaczycie, w jaki sposób one powstają u mnie i dlaczego z danych rzeczy korzystam. Myślę, że to jest bardzo ciekawe, bo sama bardzo lubię oglądać takie procesy. Właśnie jak ktoś, kto ma jakieś doświadczenie, uzasadnia, dlaczego wybiera dane techniki, dlaczego konkretna kolejność itd., itd. Więc jeśli jesteście za, to napiszcie o tym koniecznie w komentarzu i powiedzcie, czy wolicie, tak jak teraz, żeby te wybory były takie dość ogólne, czy wolicie jednak wybierać bardzo dokładnie i żeby tych tabelek, tych ankiet do wyboru było 2 albo 3 razy więcej. Czyli wiecie, jak były usta, no to jaką techniką, jakim kolorem i jakim wykończeniem, wiecie, czyli do ust 3 wybory, żeby na przykład były, wiecie, i tak do każdego tutaj podzespołu. Więc zapraszam, piszcie i twórzmy to po prostu razem, bo wtedy czuję, że to ma najwięcej sensu i że po prostu jest to nasze. Dziękuję Wam bardzo, do zobaczenia, cześć.